Siemanko, jestem Homie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Online. Dziś oprócz tego filmu dostaniecie oczywiście jeszcze jeden, bo ten film jest takim jakby dopełnieniem powiedzmy do ostatniego tuningu. Tuningowaliśmy Drift Tampę. Drift Tampa tutaj sobie stoi moja. Okazało się, że pojeździłem tym samochodem chwilę. Wczoraj już nie miałem czasu nim jeździć, ale dziś troszkę pojeździłem. I okazało się, że ten samochód jednak potrafi coś tam driftować. Coś tu wybuchło niedawno, więc szybę mi wywaliło, ale nieważne. Właśnie skończyłem sobie zapełniać dwa magazyny. Będę je sprzedawał zaraz, jak tylko to nagram. I tak. Chodzi o to, że ten samochód troszkę po prostu inaczej driftuje niż wszystkie w tej grze. Widzicie, on się dusi teraz w tym momencie, nie? Ale może mi to wyjdzie, może nie, bo to... Zobaczcie teraz. Widzicie? Kompletnie inaczej się ten samochód zachował niż jak próbowałem driftować, używając tylko hamulca ręcznego. Może jeszcze raz. Teraz nie wyszło, bo go zdusiło. Proszę bardzo. Nawet fajne poślizgi można robić tym samochodem. Wystarczy go wyczuć, ja go jeszcze nie wyczułem do końca, dlatego to tak średnio mi wychodzi. Już wam tłumaczę, na czym polega driftowanie tym samochodem. Chodzi o to, że odpuszczamy, nie? Chcemy wejść w drift, to w momencie robimy to tak. Powiedzmy, że używamy właśnie tego strzału ze sprzęgła, jak tłumaczyłem w filmie, gdzie pokazywałem, jak ścigać. Chodzi o to, że jedziemy, puszczamy gaz, klikamy sprzęgło i trzymamy gaz dalej. To trzeba zrobić bardzo szybko, to też trzeba wyczuć. Najlepiej robić, jak bieg dochodzi do końca. I czym się różni robienie tego w tym samochodzie od driftowania w innym samochodzie? Chodzi o to, że w innym samochodzie mamy napęd na tył. Przeważnie w większości aut, którymi się fajnie driftuje. Znaczy mi się wydaje, że w każdym aucie, którym się fajnie driftuje w GTA, napęd jest na tył. A tutaj mamy napęd na cztery koła. No i trzeba coś zrobić, żeby te przednie koła nie wyprowadzały nas z poślizgu, nie? Rozwiązaniem na to jest hamulec, zwykły hamulec. Po prostu S na klawiaturze, lewy trigger na padzie od Xboxa, R2 chyba na padzie od PlayStation.
Chodzi o to, żeby zblokować jakoś te przednie koła, żeby te tylne miały jakby więcej straty przyczepności, nie? Żeby jakoś musiały się pchać. Dlatego najlepiej jest to robić, kiedy auto ma wysokie obroty, bo wiadomo, że wtedy ma najwięcej mocy. No i jak go dusi, to jest troszkę ciężej, ale też się da nim fajnie driftować. Myślę. Nie wytłumaczyłem tego do końca. Chodzi o to, że robimy to, co mówiłem, tylko w momencie, w którym wciskamy ręczny, wciskamy też hamulec zwykły i tego hamulca nie puszczamy. Puszczamy ręczny, gaz i nie puszczamy hamulca. Hamulec trzeba sobie już wyczuć, kiedy puścić. Jak nas chyba za bardzo zacznie dupa spierdzielać na bok, no to przydałoby się puścić ten hamulec. Już. Można go też wciskać jeszcze w czasie poślizgu, zauważyłem, że też, żeby sobie jeszcze bardziej poszerzyć ten poślizg, ale wtedy już trzeba więcej operować też ręcznym, trzeba ogarnąć operowanie ręcznym przede wszystkim, żeby to auto nie zaczęło go mulić, bo jak dłużej jedziemy na tym hamulcu, puścimy go, naciśniemy jeszcze raz, to auto już zaczyna mulić, przymulać i ta strata przyczepności, że tak to nazwę, tylnych kół już jest słabsza. Oczywiście możemy też obniżyć sobie samochód, strzelając idealnie w środek kół, w środek felg. Auto się obniża dwa razy, jakby opada tak na ziemię. To też pokazałem już w tuningu tego samochodu. No, ten film będzie taki krótki, już raczej będę kończył. Chciałem po prostu pokazać, że ten samochód jednak potrafi driftować. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!